Siemanko ludziska, taka mała aktualizacja. Ja już jestem w domu, po trasie, po trasach. Teraz w trasę polecę początek lipca, po nową naczepę. Trochę się w moim, można powiedzieć, takim życiu zawodowym trochę się pozmieniało, ale to zobaczycie w swoim czasie. Tak, nie wiem, w połowie lipca, koniec lipca będzie nowy filmik. Dokładnie nie wiem kiedy, no musicie mi wybaczyć, ale no nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale oczekujcie. Ten filmik ogólnie wkleję do tego filmiku, którego montuję. No i co? I tyle, nie? Taka mała aktualizacja, żeby powiedzieć, żebyście dowiedzieli się nowych informacji i tak dalej. Więc no, oczekujcie niedługo nowości. Myślę, że będzie się działo i to dużo, bo będą nowe miejsca i tak dalej. Ale mówię, no to dowiecie się w swoim czasie, więc no wyczekujcie. A ja wam życzę miłego oglądania mojego filmiku, bo to będzie na początku, yy, przynajmniej taki mam plan. No, miłego oglądania, mam nadzieję, że się spodoba. Yy, I co? I niedługo nowości. Hejka! Siemaneczko, witam. Jest środa, środa dziewiąta trzydzieści. Ja jestem w trasie od poniedziałku.
Wjedź na rondo. Za czterysta pięćdziesiąt metrów, potem skręć w drugi zjazd.
Dlaczego nie nagrywałem wcześniej? No bo jak wiecie, ja jeżdżę przez Świecko
Po czterystu metrach przejedź przez rondo i wjedź drugim zjazdem N sześćdziesiąt siedem.
i moim zdaniem po prostu było to bez sensu. Nagry- nagrywanie non-stop tego samego. A w ogóle powiem wam to, co się działo na Świecku, masakra. <clears throat> Tak samo jak w Niemczech. Stanąłem na Michendorfie, ale przekroczyłem granicę w poniedziałek, bo ruszyłem rano. Wczoraj w ogóle kilometrów nie zrobiłem.
Za sto metrów wjedź
Przejedź przez
Nie,
na
rondo i wjedź
przepraszam,
rondo,
drugim
przedwczoraj.
potem
zjazdem.
W poniedziałek żadnych kilometrów nie zrobiłem.
skręć w drugi zjazd.
Wczoraj, czyli we wtorek, też, też nie było źle, ale mogłoby być lepiej. I to o wiele lepiej. No ale co zrobić?
Nie będę jeździć w kółkach,
Wjedź na rondo. Za osiemset pięćdziesiąt metrów.
Po osiemset metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem N sześćdziesiąt siedem, kierunek Lutich Liaż, następnie skręć w lewo.
tylko będę robił przerzuty, więc można powiedzieć, pasuje mi to, bo przynajmniej będzie się coś działo, a nie non, a nie non stop to samo, to samo, wiecie o co chodzi, nie? Ta monotonia po prostu jest niestety w tych kółkach. Tego się ukryć nie da. Jak non stop to samo, no to co, co nagrywać. Dlatego sobie <clears throat> poniedział-, poniedziałek i wtorek sobie odpuściłem. No ale co, lecimy. O, to co tu się... Jak stanę na pauzę albo na, na, na załadunku, to pokażę wam, co doszło do M A N-a. Znaczy, co doszło. Tabliczki założyłem jedynie. Mówię, tata już nie wskakuje na M A N-a. Ja przechodzę na dwie, trzy trasy na pełen etat. I co? No i tyle, kurczę. Widzicie. Będą zmiany, zmiany.
Po stu pięćdziesięciu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem N sześćdziesiąt
Zestaw standard.
Za sto
siedem, kierunek Lutich Liaż,
Można powiedzieć, te same
metrów wjedź na rondo.
następnie
Potem
kraje.
skręć w lewo.
skręć w drugi zjazd.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Zobaczymy, może dojdzie Francja.
W drugi zjazd.
O, trochę zamuliłem. Może jakieś inne kraje dojdą, nie wiadomo,
Po stu metrach skręć w lewo, kierunek
Za sto
zobaczymy.
Lutich Liaż, następnie
metrów
Zobaczymy, jak to
pojedź
skręć w lewo.
będzie, słuchajcie, zobaczymy.
autostradą.
Ja się już melduję na załadunku. Papiery odebrałem. Tu będę się ładował. Sobie wyjdziemy. Powiem wam, tak przed chwilą padało. A, a teraz ładna pogoda. O. Dałem tabliczki. Od razu ładnie się prezentuje. No tak trochę stoję. Trochę dziwnie, ale tutaj czekam pod jaką rampę, bo mają przerwę. Tak tylko na szybko. Ale nikomu nie, przes- nie, nie przeszkadzam. Więc jest dobrze. No to słuchajcie, co by tutaj pogadamy sobie później. Ja czekam tutaj, jak wspomniałem, na załadunek.
Aż się... Yy, aż przyjdą panowie do pracy. I co, załaduję. Yy, będą big bagi, dwadzieścia cztery palety. Tam będzie coś koło dwadzieścia ton, więc no nie było, nie jest źle. Woziło się cięższe big bagi, ale powiem wam, że takie dosyć kurcze wysokie. Ojajaj, no ale dobra, trudno. Idę na magazyn, poczekać, która rampa, to sobie podjadę. I co? No i, i tyle. Więc co? Yy, jak będę gotowy, to dam wam znać i sobie trochę pogadamy. Yo! Załadowany. Wysokie, co nie? Jeszcze dam później te belki, znaczy później za chwilę te belki na dół. O jedną, o jedną na dół, o jeden poziom i co? I czas po papiery podjechać i spadamy. No i jest gitarka. Pięknie, ładnie do końca. Pakujemy i lecimy po dokumenty. No a więc tak, <clears throat> załadowany, jest godzina szesnasta trzynaście, nie pytajcie, ale wszystko zobaczycie na filmiku. Po prostu późno, po prostu późno mnie załadowali. Dłużej czekałem po prostu na... Dłużej czekałem na rampę, bo tu jeszcze mieli przerwę i tak dalej. Więc no. Ale wszystko na spokojnie. Dokumenty wszystko mam. I jedziemy. Będę jechał przez inną granicę. Pojadę dołem. Kurde, nie widzę, czy tu jedzie, bo mi zasłaniają inne auta. No jedź, chłopie, jedź. Kurwa, nie mam całego dnia.
Przygotuj się do skrętu w prawo za dwieście pięćdziesiąt metrów.
Dzień dobry wszystkim. <clears throat> dziewięć godzin pauzy na takim dzikusie w Belgii. Ale co, bezpiecznie było. Lampy się super świeciły. LEDowe. Dobra, to co, to lecimy. sto trzynaście kilometrów do rozładunku, ale góra, dół, góra, dół. Do usłyszenia.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Stoję pod rampą. Górki, nie górki. No i dwadzieścia ton, więc puchłem, puchłem pod górki. No i co? I czekamy.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up.
Witam ponownie. Ja załadowałem puste palety. Jadę z tym okolice Hanoweru. Jak zaraz zobaczycie na znakach, jestem już na jedynce. Okolice Hagen. Zostało mi jeszcze dwieście dwadzieścia trzy kilometry do celu. Już na jednej stacji stanąłem, oczywiście brak miejsc. No ale co, no lecę dalej. Za wszelką cenę muszę się wykąpać. Mam yy, pomysł, gdzie stanę. Przy Kamen jest jedna stacja. Się nazywa chyba yy, Lichtendorf czy coś takiego. Więc chciałbym sobie tam stanąć. No i co? Mamy godzinę po siedemnastej, siedemnasta osiem dokładnie. I zasuwamy. Ja dzisiaj, można powiedzieć, kilometrów w ogóle nie zrobiłem. Bo ile zrobiłem? Ponad stówę. Teraz siedemdziesiąt i sto czternaście. Czyli no prawie trzysta kilometrów zrobiłem, co nie? Więc no powiem wam, co to jest. Ale co, taka robota. Sztauge fach. A, to zawsze się pali. Tu jest sześćdziesiątka i radar. Ale dzisiaj go chyba nie ma, bo TomTom nic nie sygnalizuje. O, jest osiemdziesiąt i zaraz sześćdziesiąt.
Oj, nie ma radaru, nie ma. Czy jest, ale nie, nie widzę go, nie widzę go. On zazwyczaj stoi gdzieś tutaj przy barierkach, wiecie? Po lewej stronie. Ale widzicie, dzisiaj go nie ma.
Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una.
Moja stacja, na której chcę stanąć. Za cztery kilometry. siedemnasta dwadzieścia dwa. Aj, może być ciężko, słuchajcie, może być ciężko. No ale zobaczymy. O, co tu pogubił? Klamra, pas. Papierowy kątownik. Widzieliście chłopaków? Też czasami tak robiłem. Nawet nie czasami, tylko często. Czy to z tatą w trasie, czy to nawet w domu na wiadukt se jechałem rowerem i prosiłem, żeby trąbili. Ale co, widzicie, taki klakson. Chociaż nawet M A N nie ma złego klaksonu. Są gorsze. Typu Iveco na przykład, albo Mercedes w sumie też. Ja jak miałem okazję <clears throat> odbierać Mercedesa z salonu, no to wypróbowałem. Ale to na bazie, czy tam nawet na serwisie jeszcze, żeby sprawdzić, jaki, jaki dźwięk daje. Ale szczerze wam powiem, taki sobie. O, Lichtendorf. Jestem ciekaw, czy znajdę miejsce. Oby było miejsce, bo trzeba się wykąpać. Kurczę, no. Ale dobra, nie poddaję się. Się nie poddaję, lecimy. Chociaż już tutaj widzę, że będzie kiepsko. Kurczę, no. Nie ma gdzie stanąć, masakra wam powiem, masakra. Zaraz zobaczymy tutaj. Ci już stoją tutaj. Przy autostradzie.
Przygotuj się do skrętu w prawo za trzysta metrów.
Po sześćdziesięciu metrach skręć w lewo, A jeden, E trzydzieści siedem.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Dzień dobry, dzień dobry, witam w piątek. Ja właśnie ruszyłem. Piąta dwadzieścia. Udało mi się wykąpać. Stanąłem sobie na rynerze w kierunku Hanoweru. Najważniejsze, że się stanęło. Fajną miejscówkę miałem na tą noc. Będę o niej pamiętał. Oczywiście jak będzie, jak będzie wolna, to sobie stanę. No spokojnie zestaw się mieści. Tylko trzeba było się złamać troszeczkę. Ale tak to jest gitarka. No i co, lecimy sobie na rozładunek. Wiem już, jaką mam robotę. Ładuję też okolice Hanoweru. Do okolic Mannheim, Mannheim. Czyli tam pod Frankfurt nad Menem. Dowiedziałem się, że w poniedziałek podobno jest zakaz w Niemczech. Tam zielo-, zielone świątki czy coś takiego. Jeszcze w internecie poszukam. Kierowca mi mówił. Więc się dowiem, czy to prawda, czy nieprawda. No i całe Niemcy stoją, nie? Nie ma tam, że, że jakiś land, że landami święto, tylko wszystkie landy mają święto. To jest chyba ogólnie święto Niemiec. Jak wszystkie landy, więc... No, ale nie martwimy się. Lecimy, robimy swoje. A jak to wyjdzie, no to się okaże. Ale z tego wynika, że ładunek, który załaduję dzisiaj, będzie dopi-, dopiero na zrzutkę we wtorek. Mi się akurat to podoba. <laughs> Od poniedziałku ostro zasuwałem, więc odpoczynek się należy jakiś, nie? Dobra, słuchajcie. Ja sobie jadę. A my co? W kontakcie, prawda? Do później.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Siemaneczko. Melduję się już po rozładunku i lecę i lecę sześćdziesiąt siedem kilometrów na załadunek.
Przygotuj się do skrętu w lewo za dwieście pięćdziesiąt.
I tak, słuchajcie, no to jedziemy.
You wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry.
Dojazd na załadunek, słuchajcie.
Za sto metrów jedź w lewo główną drogą, następnie.
Ja tu już raz byłem.
Skręć w prawo.
O, chociaż auta mogą być, więc to się nie ma co się cieszyć. Oj. Się tylko trzeba ubrać.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right
Siemanko, witam w sobotę. Wczoraj mało co się odzywałem, bo tutaj razem z kierowcą z, naszym, z naszej firmy lecimy na dwa auta w to samo miejsce. Sobie lecimy. Na cztery cztery się wypauzowaliśmy. Jeszcze wstąpimy do sklepu, bo tak jak mówiłem, w poniedziałek jest zakaz.